Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zainstalować Windowsa siedem, Windowsa osiem, Windowsa osiem kropka jeden na komputerze z nowej generacji płytą główną, płytami głównymi, gdy nie działa klawiatura i myszka. Jest to bardzo duży problem, ponieważ jak widać instalator w pewnym momencie zatrzymuje się i nic, kompletnie nic nie możemy na to poradzić. Nic nie możemy zrobić, nie ma żadnego urządzenia wskazującego, które mogłoby nam zmienić, wpłynąć na to, żebyśmy mogli po prostu wybrać jakąś opcję i kontynuować instalację systemu Windows, w tym przypadku Windows siedem. Jest to problem. Dzwoniłem do Microsoftu, dostałem informację, że niestety, ale te instalatory Windows siedem, osiem, osiem jeden mają starsze sterowniki zaimplementowane i po prostu Microsoft przestał już jakby się zajmować tym i teraz wspiera to tylko w podstawowych kwestiach. Jak widzicie, ja użyłem tutaj instalatora, instalatora przygotowanego na pendrive'ie U S B. Równocześnie zaimplementowałem sobie sterowniki na, do, do tej instalacji Windows, ale też i wypróbowałem taką metodę, po prostu włożyłem płytę D V D z, ze sterownikami płyty głównej, w tym przypadku Asus Prime X trzysta siedemdziesiąt, i sterowniki tej płyty głównej zawierają już, y, sterowniki, oprogramowanie tej płyty zawiera już z autostartu sterowniki do obsługi klawiatury i myszy. I to mi zadziałało. Fajnie wszystko było, świetnie to działało, działała klawiatura, myszka, ale tylko przez jakieś pięć do dziesięciu, piętnastu sekund będzie Wam działać, później instalator się zawiesi. Nie chcę mi się tłumaczyć Wam, dlaczego tak jest, nie będę się rozpowiadał na ten temat, po prostu jest to problem. Jest to problem, natomiast, y, i ta właśnie płyta, chciałem Wam powiedzieć, że ona, y, ma w sobie te sterowniki, wszystko działa, jeśli włożymy pendrive'a i po prostu płytę ze sterownikami D V D, to wszystko działa. Drugim sposobem, na jaki wpadłem, to po prostu zainstalowanie systemu na innym komputerze, na dysku S S D, S S D i przeniesienie go na ten komputer, na którym chciałby, miał być zainstalowany. Oczywiście także pojawił się ten problem, inny problem z kolei już, że wykrywało, system wykrywał klawiaturę i myszkę, ale tylko od pięciu do piętnastu sekund to trwało. Później, jak widzicie, gasła kontrolka klawiatury i klawiatura już była niewykrywana całkowicie. Można też, y, zaimplementować sterowniki myszki i klawiatury od razu z instalacją Windows.
siedem, osiem, osiem, jeden. Widzicie, że ja mam tu taki właśnie Windows, sobie zaimplementowałem narzędziami ze strony Microsoftu i to działa. Działa to, fajnie mi się wszystko zainstalowało i fajnie wszystko działało. Tu akurat widzicie program, który ściągnąłem ze strony Microsoftu do właśnie przygotowywania instalatora Windows na pendrive'ie, pamięci flash. To działa oczywiście, ten instalator na pamięci flash jest wykrywany przez system, tak jakbyście włożyli płytę z oryginalnym Windowsem. Chodzi mi o tą oryginalną płytę z, z tymi wszystkimi zabezpieczeniami trzy D i tak dalej. Rozwiązaniem jest, jak widzicie, myszka pod P S dwa, pod port P S dwa, włączana do portu P S dwa. Porty P S dwa do klawiatury i myszy znajdują się jeszcze w nowej generacji płytach głównych i myślę, że jeszcze przez jakiś czas będą. Jak widzicie, wszystko działa ultra fajnie, świetnie. Kiedy już podepniemy taką myszkę starą, ja ją wygrzebałem w, w garażu w takich śmieciach, naprawdę to jest totalny krap. Wygrzebałem ją właśnie w takich śmieciach komputerowych. Udało mi się, znalazłem ją, <laughs> bardzo odetchnąłem, ponieważ, ponieważ wiedziałem, że <clears throat> aha, tamten instalator, coś się stało z tamtym instalatorem, wiem, że jeszcze raz chciałbym to robić i tak dalej. Nie chciało mi się, w związku z tym to była jedna z opcji, na którą wpadłem wcześniej. Musiałem, poszedłem szybko do garażu, trwało to pięć minut, wyciągnąłem myszkę, okazało się, że wszystko działa. Przypomniały mi się kiedyś problemy z adapterami na R S dwa trzy dwa do programowania urządzeń na przykład i właśnie wygrzebałem tą myszkę w tym garażu. <laughs> No i yy, kiedy już ją przyniosłem, włączyłem właśnie zwykły instalator z płyty D V D. Okazało się, że wszystko działa. Wszystko działa. Działa również na systemie, który zainstalowałem na innym komputerze i przeniosłem to z dyskiem na drugi komputer, ponieważ tam nie chciało to działać. Działała myszka i klawiatura działała tylko piętnaście sekund i kiedy już zaktualizowałem sobie wszystkie sterowniki, aha, jeszcze jedna rzecz. Adaptery U S B na R S, na porty P S dwa nie działają. Nie działają, tylko i wyłącznie oryginalna myszka, która jest połączona przez porty wtykiem, która się komunikuje z komputerem poprzez wtyk P S dwa. Tylko to działa. Tylko i wyłącznie to działa. My, stare myszki komputerowe i one działają. Kiedy już dzięki tej starej myszce z P S dwa na P S dwa, w cudzysłowie, zainstalujemy sterowniki U S B do klawiatury i myszki, wszystko nam pięknie działa. I myszka, i klawiatura, każda jedna. Cokolwiek byśmy nie podpięli, wszystko działa, funkcjonuje normalnie. Jeszcze musicie wiedzieć, że ten sterownik U S B właśnie, który jest implementowany do tych starszych systemów Windows siedem, osiem, osiem, jeden, ten sterownik pochodzi z, z Windowsa dziesięć. To może niektórzy wiedzą. Ten sterownik pochodzi właśnie z Windows dziesięć i ten sterownik jest, yy, właśnie implementowany do tej, do tej instalacji.
Windows siedem, Windows osiem, Windows osiem jeden. Napisałem do wsparcia Asusa, dostałem od nich po prostu plik sterownika, który pochodził z Windowsa dziesięć, e, i który to zaimplementowałem i dzięki któremu to wszystko zadziałało. Jednak najprostszy sposób to jest zakupienie lub znalezienie u siebie, znajomych, rodziny, kolegów, koleżanek, koleżanek i kolegów po prostu starej myszki, starej myszki z wtykiem P S dwa. I to tyle. Na razie pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć.